Cześć, z tej strony Agata. Jestem dietetyczką kliniczną i w tym podcaście pomagam zrozumieć zaburzenia hormonalne takie jak P C O S, insulinooporność czy na przykład choroby tarczycy. Pragnę nauczyć Cię współpracować ze swoim ciałem zamiast walczyć i zrozumieć, co ono próbuje Ci przekazać poprzez zaburzenia hormonalne. Zostań ze mną, aby dowiedzieć się więcej i zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co może pójść nie tak, gdy odstawiasz antykoncepcję hormonalną. I mam tutaj na myśli zarówno tabletki antykoncepcyjne, jak i plastry, jak i wszelkie inne formy antykoncepcji hormonalnej, jakie tylko mamy na tym świecie obecnie dostępne. Bardzo często pracuję z pacjentkami, które odstawiają tabletki antykoncepcyjne i często ten proces niestety długo, długo trwa. Często długo przygotowujemy się do tego odstawienia antykoncepcji, zwłaszcza u takich pacjentek, u których rzeczywiście były przed um, przyjmowaniem tej antykoncepcji jakieś problemy, albo jeśli pacjentka już odstawiała tabletki i skończyło się to tragicznie. No i właśnie o tych najczęstszych skutkach ubocznych, jakie rzeczywiście kobiety, jakich kobiety doświadczają przy odstawieniu tabletek, przy odstawieniu antykoncepcji hormonalnej, o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. I będę też miała dla Ciebie dodatkowy, darmowy materiał, jeśli będziesz chciała zgłębić ten temat dalej, jeśli temat odstawienia antykoncepcji jest dla Ciebie obecnie ważny, bliski, być może właśnie Ty jesteś też taką osobą, która już odstawiła kiedyś tabletki i źle się to skończyło i doświadczyłaś skutków ubocznych. A być może po prostu boisz się tego, bo właśnie słyszysz o tych skutkach ubocznych, a lekarz mówi, że nie trzeba się do tego przygotowywać w żaden sposób i ty niespecjalnie temu mimo wszystko ufasz. Więc tak, jakie są najczęstsze skutki uboczne, o których się często mimo wszystko dalej mało mówi, zwłaszcza jeśli chodzi o taką relację pacjent-lekarz? No to tak naprawdę zazwyczaj słyszymy, że nic nie trzeba robić, że po prostu skończymy blister i mamy przestać brać te tabletki i nie ma potrzeby żadnego przygotowania. E, kwestia jakichś niedoborów jest raczej też negowana przez lekarzy. No ja przynajmniej z czymś takim najczęściej się spotykam. Oczywiście nie każdy lekarz tak działa, nie każdy lekarz chciał się na tym etapie zatrzymać, więc też nie chcę uogólniać, ale niestety przykro mi, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków tak to wygląda. Więc te najczęstsze skutki uboczne, jakie ja obserwuję u moich pacjentek, to jest tak, trądzik hormonalny na pewno. I ten trądzik, on może przybierać takie apogeum tak naprawdę nie zawsze na samym początku po odstawieniu, ale najczęściej on przybiera takie apogeum po pół roku, najszybciej po trzech miesiącach. No ja najczęściej widzę, że te pół roku, rok po odstawieniu to jest najgorszy przedział, kiedy rzeczywiście ten trądzik się no mocno nasila. Tak samo przetłuszczanie skóry i włosów. To jest coś, czego na przykład ja doświadczyłam i też opowiadałam o tym w odcinku o mojej e, historii odstawienia tabletek. E, mniej więcej dwa lata temu nagrywałam właśnie takie odcinki w których podsumowywałam na bieżąco, co się dzieje u mnie, gdy odstawiałam tabletki. Więc to była taka relacja na żywo, dosłownie. Pamiętam, że nagrywałam odcinek trzy miesiące, sześć miesięcy i chyba rok po odstawieniu tabletek, więc polecam odkopać sobie te odcinki, bo tam jest też masa ciekawostek i takiego, takiej mojej żywej relacji z tego całego procesu odstawiania tabletek, no, który nieskromnie mówiąc, mu, mogę Ci powiedzieć, że poszedł super, ale też drobne objawy się pojawiały, więc zachęcam Cię, żeby tak dla inspiracji nawet zajrzeć do tych odcinków i posłuchać, bo dziewczyny też bardzo, bardzo za nie zawsze dziękują i mówią, że to było też takie fajne posłuchać o tym, jak to może wyglądać. Więc to przetłuszczanie skóry i włosów, ono też może czasowo się tam pojawiać i czasem jest ono mniejsze, czasem większe, ale rzeczywiście jeśli towarzyszy temu trądzik, to najczęściej jest ono dość mocne i da się też nad tym fajnie panować, jeśli nawet się ono już pojawi. Kolejna rzecz, to też taka najczęstsza moim zdaniem, to wypadanie włosów i ono może zacząć się dość szybko akurat. I tutaj też mamy bardzo dużo fajnych metod na to. Najczęściej ono jednak wynika z różnych niedoborów, które tabletki powodują, więc to jest też taki temat, który trzeba zgłębić, trzeba to zbadać, trzeba to sprawdzić, ale naprawdę da się tego uniknąć dobrym przygotowaniem do odstawienia. Kolejna rzecz to brak miesiączki albo problemy z duż, duże problemy z regularnością tej miesiączki. No i ja też tak miałam właśnie. U mnie najgorszymi objawami po odstawieniu tabletek, a odstawiałam je aż cztery razy i tylko ten czwarty był spoko. Trzy pierwsze próby to właśnie był paskudny trądzik, to było mocne wypadanie włosów, to był właśnie brak miesiączki i niestety potrzeba jej wywoływania lekami, bo nic innego nie działało. No i tak naprawdę z moim brakiem miesiączki jedyna rada, jaką dostałam, to to, że mam ponownie brać tabletki <laughs> antykoncepcyjne, więc super, nie? Odstawiłam tabletki, żeby mieć miesiączki swoje, a nie krwawienia z odstawienia i no, co mówi mi lekarz, mam wrócić na tabletki. Ekstra. No i niestety ja też z takiej bezsilności, niewiedzy, z po prostu braku innych metod, które mogłabym wypróbować, bo nie wiedziałam, co jeszcze mogłabym zrobić, nie wiedziałam, czemu ja mam takie problemy, to wracałam do tych tabletek, ale no dzisiaj już wiem, jak sobie z tym poradzić i rzeczywiście poradziłam sobie z tym, bo mam w tej chwili bardzo regularne cykle, dwadzieścia osiem trzydzieści dni, więc tak naprawdę da się to ogarnąć, tylko też nie jest to takie proste i czasem wymaga to po prostu bardziej specjalistycznego podejścia, szerszego, zrobienia dokładnych badań, dokładnego przeanalizowania ich, wdrożenia zmian w diecie, w stylu życia, w suplementacji, uzupełnienia niedoborów, więc nie jestem w stanie całego tego procesu omówić Ci w jakimś odcinku podcastu, bo to jest tak naprawdę kilka godzin mojego gadania i mam na ten temat też zresztą całe szkolenie, ale tak pokrótce chciałabym na pewno Cię um, uspokoić, że da się to zrobić mądrze i da się to zrobić tak, żeby tych skutków ubocznych nie było. Tak samo jak brak miesiączki. I kolejną rzeczą są problemy z masą ciała.
Te problemy z masą ciała z moich obserwacji nie są akurat najczęstszym objawem, ale widzę, że to jest jedna z najczęstszych rzeczy, których kobiety się obawiają przy odstawieniu tabletek. Bo może właśnie miały takie wspomnienia, że jak nie brały tabletek, to ta masa ciała była wyższa, jak zaczęły je brać, to się obniżyła, albo właśnie słyszały o tym, że mogą się zdarzać em, problemy z przytyciem. No ja osobiście akurat tą, em, ten skutek uboczny obserwuję najrzadziej, ale faktycznie w wyniku tych zmian hormonalnych, które zachodzą przy odstawieniu tabletek, może się to też wydarzyć, więc liczymy się z tym, że taki objaw może wystąpić ze względu właśnie na zmiany hormonalne, które zachodzą w organizmie. Kolejna rzecz to takie huśtawki nastrojów, P M S, który może też trwać przez praktycznie cały miesiąc, zwłaszcza właśnie w momencie, kiedy nie mamy miesiączki albo kiedy te miesiączki są bardzo nieregularne. Wtedy dochodzi do problemów z wydzielaniem progesteronu, wtedy raczej nie mamy owulacji i wtedy rzeczywiście ten nastrój, samopoczucie będą kiepskie, bo progesteron właśnie, który wytwarzamy w trakcie owulacji, której nie ma przy takim stanie najczęściej, to ten progesteron działa tak bardzo kojąco na organizm. On działa właśnie tak przeciwdepresyjnie, przeciwlękowo można by powiedzieć, tak? Oczywiście to jest wielkie uproszczenie, ale chodzi o to, że on jest takim hormonem, który ma rzeczywiście takie działanie bardzo mocno kojące, uspokajające na organizm. I w momencie, kiedy my nie mamy tego progesteronu, bo nie mamy owulacji, bo ten cykl jest zaburzony, no to rzeczywiście też to samopoczucie, nastrój, czasem też sen będą bardzo, bardzo rozchwiane. I najczęściej wtedy rzeczywiście pojawia się dość silny P M S, czy tkliwość piersi, czy duże właśnie wahania nastroju przed miesiączką. Czasem to trwa naprawdę cały miesiąc i ja też tego doświadczyłam, że cały bity miesiąc ja czułam się, jakbym już miała dostać okres, a on za hihi nie przychodził i nie było szans nawet, żeby przyszedł, bo na monitoringu u ginekologa nic nie wskazywało na to, żeby to endometrium miało się w ogóle zacząć złuszczać, bo ono było nadal bardzo cienkie. Więc to jest problem, który jest po prostu wynikiem braku owulacji, więc my musimy wszystkie ręce na pokład w tym okresie włożyć, żeby ta owulacja mogła wystąpić, żeby podnieść właśnie ten poziom progesteronu. I na to naprawdę pięknie da się działać dietą, pięknie da się działać właśnie strategiami typu odżywczość diety, typu odpowiednia kaloryczność. Więc jest tego cała masa rzeczy, które możemy zrobić naturalnie, zupełnie bez leków, żeby się tych skutków ubocznych ustrzec, e, zwłaszcza właśnie tych związanych z nastrojem, z P M S-em. No i właśnie ostatnia taka rzecz, o której chciałabym jeszcze dzisiaj powiedzieć, to są problemy z owulacją, problemy z zajściem w ciążę. I one też najczęściej gdzieś tam towarzyszą brakowi miesiączki, nieregularnym cyklom. I tak samo jak poprzedni skutek, objaw. Tak samo właśnie tutaj ten problem z owulacją i zajściem w ciążę to też jest problem, który nam się wiąże właśnie z kiepskim samopoczuciem, bo właśnie nie mamy tego progesteronu i nie mamy tej owulacji, która by nam go pozwalała wytwarzać, która by działała tak bardzo, bardzo fajnie na libido, na nastrój, na sen, na takie poczucie spokoju, równowagi, harmonii. Więc jakby te wszystkie rzeczy, one mogą się wydarzyć, ale nie muszą. Chciałabym właśnie, żebyś z tego odcinka wyniosła też taką dobrą wiadomość, że naprawdę możesz tego uniknąć, że naprawdę da się poprzez właściwe przygotowanie do odstawienia tej antykoncepcji. I właśnie dlatego też chciałabym Cię dzisiaj zaprosić jeszcze na moje takie darmowe, zupełnie za free, trzydziesto-trzydziestopięciominutowe szkolenie wideo o pięciu najczęstszych błędach, które kobiety popełniają w trakcie odstawienia tabletek antykoncepcyjnych. I tak, pierwszym z tych błędów będzie to, że się nie przygotowujemy do tego odstawienia antykoncepcji, ale to jest tylko jeden z błędów, jakie są popełniane. I przez te błędy właśnie te skutki uboczne mogą być naprawdę zatrważające i one mogą naprawdę utrzymywać się przez wiele, wiele miesięcy, a czasem nawet lat po odstawieniu tabletek. I tak nie musi być. Bo chciałabym Ci powiedzieć, że jakby moje cykle już od pierwszego miesiąca po odstawieniu były praktycznie regularne. Moje pacjentki, które odstawiają antykoncepcję zgodnie z moimi metodami, z moim procesem, i to nie jest jakaś czarna magia, tylko po prostu dobrze poprowadzony krok po kroku proces dietetyczny, suplementacyjny, zmian w stylu życia, dobra analiza wyników badań i wdrożone właśnie na tej podstawie zmiany. I to wszystko właśnie da się zrobić, żeby tych skutków ubocznych nie było. Moje pacjentki już w pierwszym cyklu mają potwierdzone owulacje, mają regularną miesiączkę. Tak samo dziewczyny właśnie, które korzystały z mojego szkolenia o przygotowaniu do odstawienia tabletek, w którym właśnie omawiam wszystko krok po kroku, jak robić i jak działać. I dziewczyny piszą mi takie opinie, że naprawdę pierwszy cykl już był owulacyjny i pierwszy cykl już był fajny, więc da się tego uniknąć. I dzisiaj na pierwszy taki krok naprawdę zapraszam Cię do takiego małego trzydziestominutowego szkolenia o tych pięciu najczęstszych błędach. Obejrzyj je, żeby ich po prostu nie popełnić. Nieważne, czy zdecydujesz się dalej działać sama, czy będziesz chciała to robić po swojemu i próbować, to jakby najważniejsze jest to, żebyś tych błędów po prostu nie popełniła, bo wtedy jest szansa, duża szansa, że to się wszystko uda. Więc nie popełnij też tych błędów, które ja popełniłam. Moje trzy pierwsze próby odstawienia tabletek to naprawdę była taka istna masakra. Czułam się okropnie. Lekarze tylko mi mówili, że ja muszę stosować te tabletki, że nie ma innych opcji. I no, cały czas mówię ci, człowieku, że nie chcę ich brać, a ty mi cały czas mówisz, że mam je brać. Więc dopiero ten czwarty raz to przygotowanie pomogły mi to zrobić z głową. I szkoda twojego czasu, szkoda twojej energii, bo cały ten proces odstawiania, wracania na tabletki, znowu odstawiania, znowu wracania, to był taki wielki roller coaster hormonalny.
I no ja to z niewiedzy robiłam po prostu, ale ty możesz być mądrzejsza i nie robić sobie takiej burzy hormonalnej, bo to nie jest nic przyjemnego. I moje samopoczucie, moja samoocena, moja jakość życia, relacje, wszystko cierpiało w tamtym okresie. Więc dlatego nie popełnij moich błędów, nie popełnij błędów, które też moje pacjentki często, zanim się spotykamy, popełniają. Sprawdź na początek moje darmowe szkolenie i bądź mądrzejsza. Zaoszczędzi ci to właśnie masę problemów, frustracji, kasy, czasu i zrobisz to po prostu o wiele mądrzej. Linka znajdziesz w opisie odcinka, jak zawsze na YouTubie też będzie w przypiętym komentarzu, jeśli nie zapomnę tylko go tam wrzucić. Zapraszam Cię. To jest trzydzieści pięć minut i dowiesz się, czego nie robić przy odstawieniu tabletek i jak możesz właśnie ustrzec się tych najczęstszych skutków odstawienia antykoncepcji, tak żeby ten proces przebiegł dla Ciebie jak najbardziej łagodnie. Zapraszam Cię, mam nadzieję, że za chwilkę widzimy się w tym wideo. A dzisiaj to już wszystko w tym odcinku. Jeśli chcesz wiedzieć więcej właśnie o odstawieniu antykoncepcji, to przypominam, że są właśnie odcinki na temat mojej historii odstawienia. Tam znajdziesz też masę inspiracji, konkretów, informacji, jakie skutki uboczne mnie dopadły, e, jakie objawy się pojawiały, na jakim etapie, co się działo, więc mam nadzieję, że też ta moja historia będzie dla Ciebie taką inspiracją i mam nadzieję, że też pokażę Ci, jak to może wyglądać krok po kroku, żebyś wiedziała, czego możesz się spodziewać. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Trzymaj się ciepło i trzymam kciuki za Ciebie. Niezależnie od tego, kiedy będziesz odstawiać tabletki, to dawaj mi też znać, jak to u Ciebie wygląda. Mam nadzieję, że jak najmniej skutków ubocznych, a jak najlepiej, jak najlepsze samopoczucie po prostu. Dzięki, cześć!